Witamy serdecznie zebranych gości. Pragniemy dzisiaj uczcić święto odzyskania przez Polskę niepodległości. Oddać hołd poległym za nasz kraj.
Grupa Bąbelki z tej okazji przygotowała przedstawienie. Serdecznie zapraszamy na występ.
Dziś w przedszkolu uroczystość wielka się odbędzie, biel i czerwień tu panuje w całym kraju. To święto odzyskania niepodległości, czyli odzyskania przez Polskę wolności.
Lecz zanim zaczniemy historyczną wyprawę, zaśpiewajmy hymn Polski, zachowajmy prawidłową postawę do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, siano odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, bo nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Trzy sąsiednie państwa Polskę zaatakowały i tak z wielkiego kraju nasz kraj się stał mały.
Gdy ataków końca było nie widać, naszą słabą Polskę to
Wykończyło.
Rosja, Austria i Prusy wykończyły Polskę jak silny wirus. Bardzo długo to trwało, jak wykończyli Polskę całą.
Za chwilę przedstawimy inscenizację Uwięziony Orzeł. Prosimy o chwilę przerwy.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy?
Kto mi wytłumaczy?
Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz.
Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą.
I zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem bardzo się panoszy, rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga.
Uwięziony tak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Tak
Poznałam, zrozumiałam słowa najważniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze. Zniknęliśmy z mapy świata, biały orzeł już nie lata. I tak z mapy świata Polska zginęła, nie były ważne żadne polskie dzieła. Po polsku nie można mówić było, tak się za Polski skończyło.
Polskich szkół nie było, książek po polsku pisanych Polacy przeżyli wiele nocy nieprzespanych. Rodził się drwal i rotę wciąż śpiewano, o wolności kraju skrycie rozprawiano.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pocześć mowy. Polski by naród, polski ród, królewski cześć Piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam gnali. Orężny wstanie hukiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Pan Staśku. Próby, by wolność swą odzyskać, organizował powstania, by życie móc korzystać.
Kościuszkowskie, krakowskie, listopadowe, styczniowe. Wręcz to próby nieudane, Polacy zachodzili w głowę.
Brawo.
Legiony to żołnierska huta, Legiony to straceńców los, Legiony to rycerska buta, Legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Polacy bardzo kochali swą ojczyznę, lecz miały na ich serca ogromną bliznę. Nagle wybuch pierwszej wojny światowej zapalił w sercach Polaków nadzieje nowe. Nagle zaborcy naszego kraju stanęli przeciwko sobie. Byli na wytrwania z kraju. Osłabione wojska angielskie poniosły Japonię nadzieję łzy. Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana, w Rosji rewolucja, w Polsce wolność odzyskana.
Wstań, Polaku, czas wyruszyć, nad ojczyzną chmury burzy, wiatr po polach niesie pieśni, w sercach naszych ogień zemsty.
Szumią dęby, grają drzewa, Polska znowu o nas śpiewa. Za tę ziemię, za te domy staniemy, choćby spadały gromy.
Bo to Polska, nasza matka, silna, dumna, niezłomna taka. Z orłem w herbie, z mieczem w dłoni, niech się każdy wróg nas boi. Bijcie bębny, grzmicie góry, niech się walą wrogów mury. Za wolności święte prawo, za ojczyznę walczę, mamo.
Na Podlasiu w sercu boru lud powstał do oporu i Mazowsze, i Krakusy nieśli wolność, spokój duszy.
Nie dla złota, nie dla chwały, lecz by kraj nasz nie upadł cały. Kto ma Polskę w sercu szczerym, ten zostanie bohaterem.
Oto Polska, nasza matka, silna, dumna, niezłomna taka.
Z orłem w herbie, z mieczem w dłoni, niech się każdy wróg nas boi. Bijcie bębny, grzmicie góry, niech się walą wrogów mury. Za wolności święte prawo, za ojczyznę walczę, mamo. Z krwi i łez, z modlitwy cichej, z serc, co biły w rytmie dzikim,
zrodził się nasz naród wolny, choć ten los był niespokojny.
Bo to Polska, nasza matka, silna, dumna, niezłomna taka. Z orłem w herbie, z mieczem w dłoni, niech się każdy wróg nas boi. Bijcie bębny, grzmicie góry, niech się walą wrogów mury.
Za wolności święte prawo, za ojczyznę walczę, mamo.
Ojczyzna wolna, znowu wolna, tak bije serce, klaszczą dłonie, a biały orzeł w słońcu kwiatów przyleciał, żeby go ująć dłonie.
Biały orzeł w koronie polski granic pilnuje, a wiara, nadzieja i miłość silną Polskę buduje.
Po 123 latach nicości możemy się cieszyć z niepodległości. Póki co zapamiętajcie, że tu dom swój macie i że Polak do Polaka winien mówić bracie.
Że ojczyznę trzeba kochać, dla niej pracować, a w tym duchu trzeba dążyć, wychować.
Dziękuję, Polsko, za polne kwiaty, za uśmiech i miłość mamy i taty. Dziękuję, Polsko, ojczyzno moja, za to, że jesteś, ja jestem twoja.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o Poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów, niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą skroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam.
Więc świętujmy dzień szczególny, który dzisiaj mamy. Po tym miłość do ojczyzny także wyrażamy. Ojczyzna wolna, kocham cię, Polsko, mocno i szczerze. Jestem Polakiem i w ciebie wierzę.
Dziękujemy Dobrze, to jeszcze ja chciałam Wam podziękować. Przepraszam. Wezmę mikrofon, żebyś mnie słyszał.
Chciałam Wam, moi drodzy, bardzo podziękować za tą piękną lekcję historii, którą nam tutaj daliście i za to, że pokazaliście, że jesteście prawdziwymi patriotami. Wielkie brawa dla Was. I dziękuję cioci Ani, cioci Ilonce za to piękne przedstawienie, za ten ciekawy scenariusz, piękną dekorację. Gratuluję i dziękujemy jeszcze raz.
Dziękujemy również koleżankom, które nas wspierały i nam pomagały. Dziękujemy.